Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Maćku, zdradzisz, czym będziemy się zajmować w tym odcinku? Jakim problemem?
Dzisiaj Cię zaskoczę, bo będziemy mówić o tym, jak zrobić żonie przyjemność.
Zaskoczyłeś mnie, zostaję do końca.
Zostań, zostań, bo dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat, czyli jak szybko wyremontować łazienkę.
Okej, a gdzie tu ta przyjemność?
O, jak tu widać, że się nie do końca znasz na kobietach.
Znawca się znalazł. Każdy z Was kojarzy, jak wygląda remont łazienki. Skuwanie kafelek, potem musimy zająć się elektryką, hydrauliką, przeróbki kanalizacji, mnóstwo brudu, kurzu, żona niezadowolona i wkurzony sąsiad.
Oczywiście, jeżeli mówimy o remoncie łazienki takim grubym, gdzie właśnie wszystko musimy skuć, powymieniać instalacje, zgadzam się, oczywiście tak jest i wtedy jeszcze potrzebujemy sąsiada glazurnika najlepiej, żeby nam trochę pomógł. Ale ja mówię o innym remoncie łazienki, takim, który będzie znacznie szybszy, cichy i przede wszystkim możemy go wykonać sami.
Czyli żona będzie zadowolona, nie potrzebujemy pomocy sąsiada, super.
Absolutnie tak. Kochani, na rynku dostępnych jest bardzo dużo farb do płytek. Możemy je kupić w marketach, możemy je kupić w sklepach specjalistycznych. Różnią się one składem, różnią się cenami, ale co najważniejsze, różnią się także trwałością i odpornością. Są farby jednoskładnikowe, które są tańsze, są farby dwuskładnikowe na bazie żywic z utwardzaczem. One będą droższe, ale na pewno wytrzymają dużo dłużej. Wybór należy do Was. Należy tylko pamiętać o tym, że kolorystyka i skład tej farby jest bardzo ważny i bardzo ważne jest też to, żeby pamiętać o tym, żeby czytać etykiety, ponieważ przestrzeganie w tym wypadku, te farby naprawdę wymagają przestrzegania przepisu producenta.
To szkoda gadać, bierzemy się do pracy. A zanim zaczniemy malować, musimy oczyścić płytki jeszcze. Tu się może przydać taka mała kosteczka z papierem ściernym. Jest to praktyczna rzecz, jak były kiedyś pochlapane płytki farbą emulsyjną jakąś, która tam była na suficie, możemy to zdjąć. Możemy również zrobić korektę fugi, tak aby po nałożeniu farby wszystko wyglądało super.
No i musimy pamiętać przede wszystkim, że musimy płytki przygotować, czyli odtłuścić, odkamienić. No i możemy to zrobić przy pomocy ogólnie dostępnych środków, natomiast płytka musi być idealnie gładka, czysta, bez żadnych starych osadów i zacieków.
I tu czasami może przydać się żona.
Może tak.
I pamiętajcie, kochani, zawsze lepiej okleić niż potem skrobać i szorować, prawda? Czyli taśma, wałeczek z krótkim włosem koniecznie, welurowy. Nie może być długi włos, bo zostawi nam grubą strukturę farby na płytkach, a tego nie chcemy.
Może być też gąbkowy.
Pędzelki różnej wielkości, żeby dojść w miejsca, gdzie nie możemy dojść wałkiem. No i oczywiście rękawiczki, które są bardzo pożyteczne, ponieważ farba jest mega trudnie zmywalna. Ubrudzić rączki, ciuchy jest duży problem, więc polecam rękawiczki.
Ja Was zostawiam w najlepszych rękach. Artur, zaczynaj.
Teraz robimy zabezpieczenie łazienki, ponieważ będziemy mieli lifting łazienki.
Nasza łazienka powoli sobie dosycha. No i ja muszę przyznać, że chyba to naprawdę jest fajna niespodzianka, kiedy, drogie panie, jedziecie sobie na przykład na weekend do spa, a w tym czasie mąż właśnie przygotowuje łazienkę, wracacie, a tutaj w ogóle nowe kolory, wszystko odświeżone. Fajna rzecz, prawda? Ale żeby to wszystko poszło tak właśnie gładko, jak poszło Arturowi, musimy przestrzegać pewnych zasad. Najważniejsze dobre przygotowanie, czyli przygotowanie podłoża.
Płytki musimy dokładnie wyczyścić. Wszystkie grubsze zabrudzenia usuwamy mechanicznie, czyli możemy użyć, tak jak mówił Artur, gąbki z papierem ściernym. Usuwamy stare zacieki po farbach, jakieś grubsze naloty z kamienia. Pozostałe rzeczy czyścimy dostępnymi środkami, które możemy kupić w markecie, czyli są to płyny, które odkamieniają powierzchnię, odtłuszczają. Przede wszystkim musimy to dobrze wymyć, musi to być dobrze przygotowane podłoże. Pamiętajcie, czyścimy wszystko dokładnie, nie same płytki, ale czyścimy także fugi, narożniki. Jeżeli mamy jakiś stary silikon, który odpada, no dobrze by było oczywiście też go zabezpieczyć lub też wymienić, ale to jest niekonieczne. Druga rzecz, samo przygotowanie narzędzi. Narzędzia też są bardzo ważne, ponieważ tutaj ta farba wymaga nakładania warstwami i muszą być odpowiednie wałki. Wałki albo z krótkim włosiem, albo wałki gąbkowe, które nie będą zostawiały nam żadnych smug ani zacieków. To jest ważne. Dodatkowo pędzle, które pomogą nam pomalować narożniki, pomogą też pomalować fugi. Pamiętamy o tym, że płytki mają strukturę, więc jeżeli ta struktura jest dosyć głęboka, też trzeba sobie pomóc pędzlem, ponieważ wałek może wszystkiego nie pokryć. No, przygotowujemy też oczywiście taśmy, folię, wszystko, co nam będzie potrzebne do zabezpieczenia podłoża. Oklejamy wszystko, co nie będzie malowane, wzdłuż silikonów, wzdłuż odcięcia płytek w miejscach, gdzie już pojawia nam się farba na ścianach. Musimy to wszystko dokładnie okleić. Wszystkie sprzęty, umywalki, toaletę, baterie też dokładnie oklejamy, okrywamy folią, ponieważ naprawdę ta farba, jak zaschnie, jest bardzo trudna później do usunięcia. No i samo przygotowanie farby. Przepis jest bardzo ważny, ponieważ tutaj zwłaszcza przy łączeniu farby dwuskładnikowej trzeba odmierzać odpowiednie ilości tej farby. Dlaczego? Dlatego, że też tą farbę, słuchajcie, musimy sobie podzielić najczęściej na dwie części. Możemy oczywiście kupić farbę w mniejszych pojemnikach, tak żeby mieć na każdą warstwę farby osobno pojemnik, ale jeżeli kupimy w większym pojemniku, musimy sobie odlać odpowiednią ilość farby na pierwszą warstwę, dlatego że druga warstwa zwykle jest kładziona po kilku albo nawet kilkunastu godzinach, więc gdybyśmy tej farby nie podzielili, to pozostała część mogła nam by zaschnąć i byłaby niestety do wyrzucenia. Także przygotowujemy farbę. No i jak mamy przygotowaną farbę, możemy zabierać się do malowania. I tutaj też pamiętamy o tym, że malujemy etapowo, czyli pędzelkami wszystkie niedostępne miejsca, fugi, narożniki, jakieś wgłębienia w płytkach. Potem od razu wałkiem malujemy całość. No i po odpowiednim czasie, który podkreślam, jest określony przez producenta, nakładamy drugą warstwę i tutaj już stosujemy malowanie tylko i wyłącznie wałkiem, tak żeby powierzchnia była gładka. No i ostatni punkt to jest sama konserwacja płytek. Oczywiście trzeba pamiętać, że jest to farba, więc te płytki należy po pomalowaniu myć dosyć delikatnie, ale co najważniejsze, po samym pomalowaniu musimy się zapoznać z instrukcją producenta, ponieważ przez dosyć długi czas, czasem to jest około tygodnia, może być nawet dłużej, ta farba musi się utwardzić, ponieważ ona będzie sucha w dotyku, ale utwardzenie chemiczne zajmuje dużo więcej czasu i przez ten czas musimy unikać mycia tej łazienki, a na pewno nie możemy stosować agresywnych środków. Kochani, to już właściwie wszystko. O, jest Artur, który skończył pracę.
Skończyłem i od razu przybiegłem, żeby ich ratować przed tobą, bo ich zanudzisz tu na śmierć.
Ja wiem, że długo mówiłem, ale naprawdę jest to bardzo ważne. Dzięki temu sukces murowany.
No tak, ale żona nie do końca będzie zadowolona, bo całe spodnie mam w farbie i raczej już do niczego się nie nadadzą.
No, chyba że na budowę zostaną, tak.
No chyba, że tak. Więc co, kochani, zapraszamy do oglądania i do tego te trudne słowo takie co...
Subskrybowania naszego kanału.
O właśnie, tak.
Tak. <laughs>
Twoja ekipa w twoim domu.
Tak, twoja ekipa to my.